Cześć, pokażę Wam dzisiaj coś ciekawego. Piszecie cały czas o tej stodole, jakie będzie przeznaczenie. I tak zacząłem obchodzić, oglądać i znalazłem bardzo ciekawe rzeczy. Ja wiem, co świadczą te odciski na cegłach, ale ciekawe, czy Wy wiecie. Mój tata pracował w cegielni, więc powiedział mi, dlaczego takie coś właśnie było na cegłach. Chodzi o odciski palców. Zobaczcie, jest tego tutaj sporo. Na każdej praktycznie cegle widać te odciski. Jest to trochę przerażające, ale tata mnie uspokoił, mówi, że nie ma się czego bać. Ale znalazłem jeszcze taką datę. 11 sierpień 1963 rok. Nie wyryłem tego ja. Z ręką na sercu przysięgam Wam, nie wyryłem tego ja, ale data bardzo zbliżona do urodzin mojego taty, bo mój tata urodził się 18 sierpnia 1963 roku. Piszcie w komentarzu, jaką jeszcze znalazłem datę, bo znalazłem datę między 1905 a 1963. Jeśli ktoś trafi, stawiam piwo. Wysyłam paczkomatem piwo do tej osoby, która trafi. Piszcie w komentarzu. Dziękuję Wam, że jesteście. Dzisiaj, zobaczcie, słoneczko świeci. Kosimy trawę, grabimy, robimy porządki. I co? Zapraszam do oglądania. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Cześć.